Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy dzisiaj piątek, piątek to weekendu początek, więc mam nadzieję, że niedługo będziecie mogli zakończyć pracę i rozpocząć wolne. A w międzyczasie pojawiły się podwójne szanse na trafienie epika albo legendy z Voidów. Nietypowo, w związku z tym tych Voidów mam niewiele. Szczerze Wam powiem, nie bardzo liczę na to, że mi jakaś legenda wpadnie, bo tych shardów jest malutko, więc jak się jakaś trafi, będzie naprawdę, naprawdę fajnie. No przy okazji mamy tutaj większe szanse na y, Shreddera i to wygląda na to, że to jest jedyny czempion z obecnej współpracy, który nie będzie, na którego nie będzie eventu, gdzie jest, gdzie będzie on gwarantowany. Więc jeżeli by mi wpadł, byłbym bardzo z tego zadowolony. No przy okazji e, cały czas trwa e, Titan Event, gdzie jest główną nagrodą April O'Neil. No i mamy Champion Chase Tournament, punkty, trzysta punktów do zdobycia, naprawdę dużo. Mam nadzieję, że uda mi się dobić, że posypię epikami i uda mi się zdobyć te cztery tysiące dwieście punktów, bo nie mogę sobie pozwolić na pominięcie czegokolwiek tutaj, bo nie chciałbym potem jeszcze z Sacredów na przykład otwierać, żeby te punkty, żeby to wymaksować. No dobra, tak to wygląda. No to yy, otwórzmy sobie. Tylko trzydzieści dziewięć na głównym koncie. Na drugim może niewiele lepiej będzie, bardzo podobnie. No więc zobaczmy, zobaczmy, co tutaj się dzisiaj uda trafić. Rozpoczynamy od Epika i mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać. Dużo takich będzie wpadać. Genbo the Dishonored, całkiem przyzwoity nuker. I w drugim mamy Malbranch i Painsmith. O, dużo będzie epików, dużo, znaczy epików, rarek. Niestety szanse na to, że mimo podwójnych szans, to szanse ciągle są marne. To jest tylko jeden procent na legendę i szesnaście na epika. Za Cold Heart y, powinno być więcej punktów. Ona powinna mieć indywidualnie ustawiane punkty. Po pięćdziesiąt to jest, patrząc na jakość tego czempiona, mimo upływu lat, to jest skandal. No i zaczęło się od Genbo.
I na tym się epiki skończyły. No a tutaj mamy drugą Cold Heart. O, jest drugi epik. Też pani z łukiem. Wisteria Vinegard. Ciekawe, czy ją mam. Nie kojarzę, nie pamiętam. Na Mercy nie mam co liczyć. Jestem bardzo daleko. Więc muszę tutaj liczyć na to, że ten jeden procent zadziała i wpadnie mi legenda. Renegade też całkiem dobry epic. Yy, rarka, nie epic. Jeżeli taki, taki troszkę bieda Kajmar. Skraca nam cooldowny o dwie tury. No, powoli zbliżamy się do połowy. I tych punktów do turnieju jest jak na lekarstwo. Nie wiem, czy ja w ogóle tysiąc zdobyłem. Chyba nie. Choć nie, nie, na pewno zdobyłem. Nie, aż tak źle nie jest. Dwa epiki były. To już jest siedemset punktów. Ej. No, fiolety chcę widzieć. Nie ma. Cały czas rarki. Jeszcze tylko dwadzieścia zostało. A tu niebiesko i niebiesko. Znowu niebiesko. No chociażby mogły wpadać mi te rarki, które są do fuzji, więc mógłbym tam Broadmawa zrobić. O, jest w końcu jakiś epic. Cardinal. Więc wtedy mógłbym je podlevelować i sobie zrobić fuzję Broadmaw i nabić sobie w ten sposób troszkę punktów. Okej, w końcu coś zaczęło wpadać. Scatix. Dilgol. Swoją drogą taka ciekawostka, jak on się pokazał. Jest legenda! I jest to Raglin! No jest to duplikat. Jest to duplikat. Jest to całkiem dobra legenda. Dostała buffa niedawno. No ale duplikat. Eee, na A jeden atakuje trzy razy. Napełnia turn meter trzem losowym czempionom o piętnaście procent. Eee, I tylko jeden, jednemu to może zrobić, tak? Także to będzie trzech różnych. To nie może być tak, że to będzie dwa, trzy razy ten sam. Na dwa usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów. Wrzuca Increase Accuracy, Increase Attack na wszystkich na dwie tury. Potem leczy. Wartość tego leczenia jest proporcjonalna do jej ataku i H P. Kiedyś to był tylko atak yy, i nie dawała buffów żadnych, więc to był buff, który ona dostała ostatnio, aczkolwiek mogli usunąć, żeby to tylko na jej H P bazowało ten, to leczenie.
Na trzy e, wskrzesza czempiona, dając mu siedemdziesiąt pięć procent H P i sto procent turn meter i obniża cooldowny o trzy tury. I to są tylko dwie tury cooldownu. Bardzo szybko e, wracamy do tego revive'u. No i mamy dwa, e, dwa pasywy. Pierwszy, e, nie. Gdzie? Co tu się wydarzyło? No właśnie tak się zdziwiłem, że mamy dwa pasywy. Z jakiegoś powodu, to jakiś bug jest, mam dwa razy ten sam skill. Miracle i Miracle drugi raz. No nie, ona nie ma dwa razy tego samego skilla, to jest jakiś bug. Bo mamy Blessed Invocation, jeden pasyw, gdzie jest odporna na block active skills i nie można też jej skillów wrzucić na zwiększyć cooldownu. No i mamy na koniec aurę, zwiększamy yy, defense we wszystkich miejscach o trzydzieści trzy procent. Także mimo ma małej ilości shardów to legenda wpadła. Także z tego powodu jestem zadowolony. E, z tego, co wpadło, już troszkę mniej, no bo jest to duplikat. Jedziemy dalej. W ogóle zapomniałem, o czym mówiłem, nie dokończyłem mojej myśli przed, yy, przed końcem. Nieważne, ok, Karfu. Jego mogłem nie mieć, bo on był do fuzji potrzebny, e, więc go tam wykorzystałem. Ok, no zdecydowanie przyspieszyliśmy, jeżeli chodzi o nabijanie punktów, dużo epików, legenda. To mi się podoba. To mi się zdecydowanie podoba. Zdecydowanie bardziej niż ta pierwsza połowa tego otwierania. Yy. Jeszcze osiem zostało. Ok, znowu rareczki. O, awansowałem na czwarte miejsce w turnieju. O, i kolejny epik. Fatalny, bo fatalny, ale to jest trzysta pięćdziesiąt punktów. I dobijamy do brzegu. pięć ostatnich. Czy jeszcze jakiś epik wpadnie? No będę blisko. Może się uda zdobyć te wszystkie punkty. I kolejna Cold Heart. Zobaczmy. Rarka. I przedostatni shard. Mamy kolejnego epika. Battle Sage. I w ostatnim shardzie, co my tutaj mamy? No mamy rarkę. Mamy tutaj Johna Cena.
Ok, trzydzieści dziewięć ich było i zobaczmy, ile z tego się dało wyciągnąć. Pięknie. Cel zrealizowany, cztery i pół tysiąca punktów udało się nabić. Ok, energię sobie zostawię na później. Na razie jestem na drugim miejscu. Legenda wpadła, żadnych czerwonych kropek nie ma, także żaden, no, żadna nowa rar, e, rarka, żaden nowy epic czy legenda się nie pojawiła. I tutaj, ok, już blisko, blisko celu jestem. I kolejnego nowego czempiona. Zobaczmy, jak tam Faction Guardians. Ok, tutaj jest pełno. Jest pełno. Więc kogoś będę mógł zwolnić. Może tutaj tego pana plus dwa zrobić. No nie bardzo tutaj jakiś szał jest. No dobra, to było pierwsze konto. Udało się zdobyć legendę. Zdobyło ci punkty. Idziemy na konto drugie. Gdzie mam tylko trzydzieści trzy wojdy, <laughs> więc wyzwanie większe. No i zobaczmy, co tutaj yy, do rezerwowego przerzucamy, bo tutaj nie ma wystarczająco miejsca. No i zobaczmy, co się tutaj uda zgarnąć. I zaczynamy fantastycznie od nowiutkiej, świeżej legendy Gurgo the Ogre. Całkiem dobra legenda po buffie. Na pewno będzie fantastyczny pod Faction Wars. Ogryny u mnie są słabiutkie, więc choćby pod tym kątem jestem bardzo zadowolony z tego. Eee, I zobaczmy, co my tutaj mamy. Atakuje jednego przeciwnika dwa razy, umieszcza. Mamy ekstra uderzenie, jeżeli przeciwnik ma na sobie freeze na A dwa. Usuwa wszystkie buffy z wszystkich przeciwników i mamy po wyksiążkowaniu sto procent szans na wrzucenie freeza na jedną turę, po czym dostaje ekstra turę. Na A trzy atak A O E wrzuca Decrease Defense na wszystkich na dwie tury i mamy ekstra uderzenie, jeżeli jest freeze na przeciwnikach. Więc zaczynamy od A dwa, usuwamy buffy, wrzucamy freeza, mamy ekstra turę, wrzucamy Decrease Defense, e, i uderzamy dwa razy, e, ponieważ jest freeze na przeciwnikach, a do tego on potrafi naprawdę mocno uderzyć. No i mamy pasyw, kiedy jest, e, uderzony przez przeciwnika, mamy trzydzieści procent szans na wrzucenie freezu na atakującego. Zwiększamy obrażenia, które zadajemy komuś pod wpływem freezu o dwadzieścia pięć procent, więc tak naprawdę niwelujemy, e, ten efekt, bo fr-, jeżeli ma ktoś freeze, no to wtedy otrzymuje mniejsze obrażenia generalnie. On tutaj to niweluje. I na koniec aura zwiększa speed na arenie o trzydzieści Także bardzo, bardzo dobre rozpoczęcie. To spodziewałem się raczej słabego otwierania dzisiaj, a tutaj naprawdę przyjemnie. Legenda na głównym koncie, legenda na koncie drugim. Yy, I to nowiutka. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że do końca już będzie totalna nędza. I epiki nawet nie będą wpadać. Zaraz zobaczymy. No, no, na razie epików nie ma. Na razie są same rarki. Po tej jest w końcu coś. Yy, Dazdurk. Ale miło, miło rozpocząć od legendy. Zawsze bym tak chciał rozpoczynać. I kolejny epik. Andryzja. I kolejny. Siendra. Dobrze. Może mi się generalnie nie przydadzą, ale punktów nabijamy. Co dalej? I znowu seria rarek. Ok, Steadfast Marshal chociaż jest do fuzji Broadmaw potrzebny. I mamy Citrela. Zawsze można potem sobie fuzję zrobić i ekstra punkty nabijać w ten sposób. No też taka generalnie rada, jeżeli macie problemy właśnie z uzbieraniem odpowiedniej ilości shardów, no to zawsze y, tą stałą fuzję można y, sobie robić w nieskończoność. I kolejny Marshal. I kolejna rarka. Dagger. No, fajnie by było zmienić coś i coś, co daje więcej punktów wydropić. A tutaj kolejna rarka. No, powoli shardy się kończą. Ok, jest Epic. Mamy Lightsworna. To był jeden z pierwszych epików, które trafiłem na tym koncie. Pamiętam, że go sobie od razu zrobiłem i dosyć długo używałem. O, i jest jeszcze jeden epiczek. Golden Reaper. Trzeciego z rzędu już nie było. I mamy ostatnią dyszkę, ostatnie dziesięć shardów. I wchodzimy w nią Skytouch Shaman. Fajnie by było, jakby tutaj zaczęliśmy od legendy i skończyć można byłoby legendą. Takie, taka fajna klamra by była.
Ok, siedem do końca. I znowu arki. I Selina. Mam nadzieję, że u Was naprawdę fajnie będzie szło to otwieranie i traficie jakąś fajną, fajną legendę. Taką, która naprawdę zrobi duże, dużą różnicę na Waszym koncie. A ja tutaj trafiłem o dwa z rzędu, Demytha. Bardzo dobry epik. I Arka. I ostatnie, ostatnie dwa shardy. Czy zamkniemy piękną klamrą to otwieranie? Pewnie nie, ale marzyć warto. No niestety, na koniec mamy weterana z piękną brodą. Także trzydzieści trzy shardy, legenda nowiutka i chyba pierwsze miejsce. Okej, cel zrealizowany. Punkty są cztery tysiące sześćset. Paradoksalnie udało się więcej punktów nabić niż na głównym koncie. Tego się nie spodziewałem. Pierwsze miejsce w turnieju. Oczywiście to dopiero zaczynamy, więc to się zmieni, ale nie, nie, też nie o to chodziło. Zresztą i tak mam za mało punktów, żeby tą duszę dla Shreddera e, zgarnąć. Tutaj pięć tysięcy punktów na moim poziomie konta trzeba zdobyć. No dobra, mamy tutaj czerwoną kropkę, dlatego że Gurgo jest pierwszy Void. Dosyć dużo tych Voidów, Legend Void mamy w tej frakcji. To jest pierwszy na tym koncie. Na pewno mi się przyda. Robię go od razu. Tutaj jestem w tym samym miejscu, czy prawie tym samym miejscu, co na koncie głównym. No dobrze. Mimo małej ilości shardów na obu kontach wpadły legendy. Dajcie znać, jak wam poszło, czy trafiliście coś ciekawego, bo może jakiś epik bardzo fajny, którego potrzebowaliście, wam wpadnie. To niekoniecznie to musi być legenda. Oczywiście tradycyjnie poproszę was o łapki w górę, żeby wspomóc tutaj algorytm. O, budzik legendy, dwunasta wybiła w tym momencie, kiedy to nagrywam, więc łapki w górę, subskrypcje, jeżeli interesuje was to, co robię. Mówi do was Samael. Cześć!